Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kilka miesięcy temu było filmik w Pucharze Polski, jak walczyliśmy. Tym razem zabieram Was w kolejną przygodę. Tym razem szczególny wyjazd na Śląsk, na zgrupowanie reprezentacji Polski. Pomyślałem, że jak już nagrywam, to ja już mogę coś nagrywać coś dłuższego niż tam jakieś piosenki czy coś. Mam nadzieję, że się film spodoba i będę... Na razie jestem w Olsztynie. Na razie będę tak stopniowo wrzucał, może na Śląsku coś wstawię, może coś na stacji wstawię. Tak jak będę potrafił, będę miał możliwość, to będę coś wstawiał, wrzucał, pokazywał, opowiadał. Mam nadzieję, że się film spodoba. Pojedzie nasza 25 z całej Polski, z każdego miasta dużego i z Wrocławia, Kielc, z Łodzi, z Gdyni i do zobaczenia. Witam już w wieczornej porze. Dojechałem po prawie 6 godzinach jazdy z autem. Już kolację zjadłem. Postanowiłem nagrać coś takiego luźnego. Może jeszcze coś się dzisiaj nagra, zobaczę. Dojazd tutaj był taki, no, pod koniec był taki trudny. Jutro się wszystko zacznie, dwa treningi. Zobaczę, jak to będzie, czy będzie ciężko, czy będzie lekko. Pewnie będzie ciężko, jak to zgrupowanie. I do zobaczenia do jutra. Witam w następnym dniu, już po śniadaniu. Czekają mnie dzisiaj dwa ciężkie treningi. Jeden na Orliku, a drugi na hali. Do zobaczenia. Witam w sobotni dzień po pierwszym treningu na Orliku. Przepraszam, że tak wyglądam, tak trochę nieogarnięty, ale się troszeczkę musiałem ogarnąć. Co ja mogę powiedzieć o Treningu na Orliku. No, można powiedzieć, że były kilka elementów nowych, dużo elementów takich no, rozwojowych, mnie to tam coś nauczyło, dużo. Mogłem też się rozwinąć też na inną pozycję, może inni kazali na nową pozycję czy coś, ale po prostu sam chciałem po prostu coś nowego się nauczyć. Wiadomo, że to też jest duże ryzyko, no bo jeżeli gram na takiej pozycji, a chcę siebie nauczyć na inną pozycję, to ja mogę też troszeczkę słabiej na tym wyjść. Ale myślę, że trenerzy też na to też biorą pod uwagę. Mam nadzieję, że się materiał spodoba i jak najwięcej osób obejrzy te nagranie. Bardzo dziękuję za suby, za łapki. Oczywiście dla mnie to nie jest aż takie ważne, ale też chciałbym motywować też inne osoby niepełnosprawne, żeby też się rozwijały w innych dyscyplinach, takich jak piłka, siatkówka, koszykówka, czy tam po prostu wiecie, o co chodzi. Do zobaczenia do następnego materiału. Dla Was to tak naprawdę chwilka, a dla mnie kilka godzin. Witam serdecznie w kolejnym już dniu kadry polskiej. Wczoraj wieczorem nie dało rady nagrać, bo trochę było zamieszania, a to kolacja, a to takie spotkanie integracyjne z zawodnikami. I po prostu nie miałem okazji, żeby po prostu wyjść gdzieś tak na bok czy coś takiego, ale za to wszystko tak naprawdę zrobiłem dla Was też niespodziankę. Będzie też film na moim kanale, nie będę mówił, co będzie, ale czekajcie, bądźcie czujni. Niedługo, za 20-30 minut będzie odprawa i trochę już no, wchodzi te treningi wczoraj na Orliku i na hali. Najbardziej to weszło po hali, bo wiadomo, no, inna temperatura, więcej biegania i odpoczynku. Mam nadzieję, że się dobrze to wszystko dogra i po dzisiejszym, jeszcze po obiedzie, wrócę bezpiecznie do domu. Wszyscy na to liczą tak naprawdę. I do następnego. Dla Was to tak naprawdę kilka tam sekund, a dla mnie wiadomo co. Jest to kilka godzin spędzonych poza domem.
Obok mojego domu zamieszkania, latania po innych województwach. Jest czasami to warte. Witam w kolejnym dniu, w poniedziałek, bo w niedzielę nie miałem jak nagrać. Byłem zbytnio zmęczony. Kto wie, ten wie, wróciłem do domu z całej tej przygody. Jestem zadowolony. Dużo się też nauczyłem, jak mówiłem, przez te 3 dni. <clears throat> I zgrupowanie bardzo było ciekawe. Na pewno bym chciał, każdy by na przykład by chciał przeżyć takie zgrupowanie, chociaż takie jedno. Każdy powinien takie zgrupowanie przejść, bo to jest cenna lekcja życiowa do nauczania się, do rozwijania się, do pomagania. Nie będę się bardziej rozwijał w tej kwestii, ale każdy może powiedzieć, że takie zgrupowania też budują też myślenie zawodnika, który uważa, że jest gorszy od kogoś, ale to nieprawda. I dziękuję za obejrzenie, za to, że jesteście ze mną, że motywujecie mnie, oglądacie mnie. Kto może, ten daje łapki, kto ma możliwość, to daje suby. Mam nadzieję, że do tych 400 subów dojdę kiedyś, może nie dzisiaj, może nie jutro, ale może się uda, nie wiem. I do widzenia. Można powiedzieć, że to jest miłego dnia, miłego oglądania całego.